Dzisiaj chciałem z Wami pogadać o reputacji. Dlaczego reputacja to jest ważny temat i dlaczego dobra reputacja Wam pomoże w tym, abyście mieli lepsze życie, żebyście zarobili więcej pieniędzy i potencjalnie mieli lepsze życie. Więc w ogóle zacznijmy od tego, że dzisiejszymi czasy znacznie łatwiej się z ludźmi komunikować. Są Facebooki, Facebook znaczy się YouTube, ludzie mają maile, łatwiej jest do ludzi dzwonić, rozmaite komunikatory, Skype'y, nie Skype'y. Więc to nie jest tak, że można na przykład coś zrobić i ludzie się o tym nie dowiedzą i jakoś nam to ujdzie. Więc jeżeli chcecie zrobić jakiś biznes i nie macie dobrej reputacji, albo sobie może powiedzmy inaczej, jeżeli sobie zniszczycie reputację, o to właśnie chodzi, jeżeli sobie zniszczycie reputację, to ludzie sobie nie zdają sprawy, ile rozmów i ile wymiany informacji jest zakulisowo, gdzie ludzie po prostu rozmawiają i informują się nawzajem o rozmaitych sprawach, o rozmaitych ludziach. I jeżeli wy czasami nie możecie później jakiegoś klienta znaleźć, albo wasz projekt się nie rozwija, to może być to, przyczyną tego może być właśnie to, że ktoś może mieć złą reputację. Natomiast są ludzie, którzy mogą wcale za bardzo siebie nie reklamować, czy reklamować swoich biznesów, a może być tak, że mają bardzo dobry biznes. I teraz dlaczego? Po angielsku to się nazywa word of mouth. Po polsku, nie wiem, poczta pantoflowa, ustne polecanie. I często polecamy produkty czy ludzi, których znamy, lubimy, ufamy, dowierzamy. I o tym właśnie w tym live'ie chcę dzisiaj mówić, że tak samo jak spółki mają swoje nazwy, które nam się z czymś kojarzą, na przykład słyszycie taką nazwę jak na przykład Mercedes. No to z czym się wam taka nazwa kojarzy? Zazwyczaj z dobrą jakością, z ekskluzywnymi produktami, z tym, że ta spółka jest już od wielu lat na rynku, komfort, albo słyszycie takie słowo jak na przykład Rolls-Royce, no to też z czym wam to się kojarzy. Więc sami widzicie, że nawet jeżeli chodzi o spółki, inwestowanie, to czasami mamy nazwę spółki, ona nam się z czymś dobrym lub złym kojarzy. I tak samo z ludźmi. Ludzie, którzy mają dobrą reputację, słyszycie ich imię, dobrze wam się to imię kojarzy. Gdybyście mieli ponownie zrobić biznes z tymi ludźmi, byście zrobili, byście im zaufali. A są ludzie, jak słyszycie ich imię, to mówicie tak, no nie, czarna lista, ja już z tą osobą w życiu nigdy nie zrobię żadnego biznesu. Ja znam takich ludzi. Nie ma absolutnie szans, żebym z tymi ludźmi kiedykolwiek ponownie zrobił biznes. I mogę im dobrze życzyć, czy właściwie dobrze im życzę, zakładając, że nie robią nieuczciwych biznesów, no bo wtedy wiadomo, ciężko komuś dobrze życzyć, jeżeli ktoś robi coś nieuczciwego. Ale jeżeli chodzi o jakieś kontakty osobiste, czy robienie jakiegoś biznesu, nie ma szans, bo na przykład mnie zawiodły, czy w pewnym sensie oszukały, czy zrobiły coś, co jest po prostu już poza jakimiś granicami etyki, którą powiedzmy czymś, co byłoby akceptowalne. I również tego właściwie mam te same normy i uważam, że większość ludzi podobnie myśli w tym, w jaki sposób ludzie na przykład by postrzegali moją osobę. Również bym się nie spodziewał, żeby ktoś chciał ze mną ponownie robić biznes, jeżeli na przykład bym tej osobie wyrządził krzywdę, oszukał, czy w jakiś inny sposób działał na jej szkodę. Więc ludzie zazwyczaj myślą w podobny sposób. I teraz ten świat jest dość mały. Jak wcześniej w tym live powiedziałem, ludzie się komunikują w rozmaity sposób i jeżeli wy chcecie, żeby wam w życiu było po prostu trochę lepiej, no to musimy po prostu działać, musimy po prostu dbać o to, abyśmy sami mieli dobrą reputację. Bo jak nie będziemy mieć tej dobrej reputacji, to ciężko będzie robić biznes. To jest właśnie takie inwestowanie w wartość. Co byście nie robili oczywiście, to może zawsze się ktoś tam zdarzyć, kto dalej was będzie posądzał o jakąś nieuczciwość. To mi się dość często zdarzyło. Na przykład jak zacząłem uczyć inwestowania, to była cała nagonka na mnie, że uczę inwestowania, bo nie zarabiam na rynku. Te rzeczy już się teraz skończyły, ludzie już raczej nie kwestionują tego, że zarabiam na rynku. Może od czasu do czasu ktoś się pojawi. To się odnosi właściwie do wszystkich nas. Jeżeli chcemy zrobić biznes z kimś, to chcemy robić biznes z kimś, kto ma dobrą reputację. I tak samo używając tego samego standardu, jeżeli chcielibyśmy, żeby ktoś robił biznes z kolei z nami, to też ci ludzie chcą robić biznes również z osobą, która ma dobrą reputację. No i niby to jest taka prosta sprawa, ale widzę, że ludzie na to nie zwracają uwagi. Załóżmy, że ktoś włączył się w jakiś scam, i reklamuje coś, co jest ewidentnym, ewidentnym skamem. I myślicie, że ludzie później o tym zapomną? Nie, oni będą o tym pamiętać. Później nawet jeżeli będzie tak, że macie jakiś dobry projekt i będziecie chcieli komuś go zaproponować, to ludzie już z wami biznesu nie będą chcieli robić, bo was pamiętają. Również jeżeli ktoś na przykład swoimi działaniami wyrządził komuś krzywdę, finansową krzywdę, to ci ludzie również będą to szczególnie dobrze pamiętać i przy każdej okazji, jak będą mogli za waszymi plecami ludziom o tym powiedzieć, że wyrządziliście im krzywdę, to to zrobią i mają dobry powód, żeby to po prostu robić. I teraz przypominam sobie, jak Warren Buffett kiedyś miał jakąś sytuację, to chyba było z tymi Salomon Brothers. I tam chodziło o to, że powiedział tak, że Berkshire Hathaway może sobie pozwolić na to, aby w jakimś okresie mieć gorsze wyniki finansowe, czy stracić pieniądze, ale nie może sobie pozwolić na stratę reputacji. Więc ta nasza reputacja to jest coś, co to jest aktywo. To jest po prostu aktywo. Nasza reputacja to jest aktywo. I jeżeli my o to aktywo dbamy, to to aktywo nam będzie owocowało tym, że w przyszłości potencjalnie zarobimy pieniądze, będziemy mieć lepsze życie, czy też lepsze stosunki z ludźmi. Ale znowu z drugiej strony, jeżeli mamy złą reputację, no to może okaże się, że to powodzenie finansowe, ten sukces w życiu ogólnie przyjęty, polegający na tym, że między innymi mamy więcej pieniędzy, może nie będzie naszym udziałem, bo sami sobie na to zasłużyliśmy. No niestety, dużo, dużo tego widzę. Jak tak obserwuję to widzę niestety dość dużo tego wokół i staram się mieć realistyczny obraz świata. Nie staram się, właściwie jestem w sumie jestem optymistą. Muszę powiedzieć, że raczej jestem optymistą. A jeżeli ogólnie chodzi o inwestowanie, to niekoniecznie jest najlepsza cecha, bo tutaj do większości inwestycji musimy podejść trochę sceptycznie i zrobić po prostu swoje badania, postudiować temat, żebyśmy nie popełnili jakichś błędów finansowych. Ale widzę wokół siebie, czy widzę też między innymi na Facebooku różnych ludzi i widzę, że reputacja to nie jest jakaś pierwszoplanowa sprawa dla ludzi, przynajmniej dla niektórych ludzi i wiem, że to do nich bumerangiem wróci wcześniej czy później. Bo tylko określonej liczbie ludzi można jakieś kity wcisnąć, później ludzie ze sobą gadają, Ta fama, kim jesteśmy, się rozchodzi. No i później efekt jest taki, że nowi ludzie, z którymi można robić biznes, zniknęli. Już nie ma po prostu z kim biznesu robić. I znowu odzyskanie swojej reputacji, ciężki temat. Powiem wam, odzyskanie swojej reputacji to już później jest bardzo, bardzo ciężki temat. I niby takie oczywiste sprawy, no ale jak widzę, co się dzieje, no to widzę, że no niektórzy ludzie na to nie zwracają uwagi. Na przykład słyszeliście niedawno, że ktoś z jakimiś bitcoinami zniknął, później sprawiedliwość tą osobę znalazła, czy co tam z tego będzie, nie wiem, ale już jest to poważna poszlaka na kogoś imieniu. I co jest ciekawe, że ludzie od czasu do czasu będą jakieś osoby, które po prostu będą rozpowiadały nieprawdę, ale ogólnie rzecz biorąc, ludzie są w stanie dojść do tego, co jest prawdą, co nie jest prawdą i ocenić was. A szczególnie ludzie, którzy na przykład są wpływowi w jakimś swoim kręgu, którzy mają już dobrą reputację. Ale dla takich głupców, dla których swoja reputacja, czy ich reputacja jest zupełnie nieważna, no to ci ludzie zbiorą owoce tego. No nie ma szansy. Po prostu to jest tylko kwestia czasu, aż oni za te rzeczy, które robią, odpowiedzą. No właściwie tyle. No, trochę mi to, mówię, na sercu leżało i chciałem wam powiedzieć, jaka jest moja opinia, no bo jest to po prostu przykre czasami, co widzę, no ale takie są niestety realia. Także konkludując tego live'a, pamiętajcie, że nasza reputacja to jest bardzo ważne aktywo. Dzięki dobrej reputacji możemy mieć lepszy biznes, lepsze stosunki międzyludzkie, oczywiście pokój ducha, sami się też dobrze czujemy, jeżeli wiemy, że robimy coś, co jest dobre, nie wyrządzamy ludziom krzywdy, staramy się wykonywać dobrą pracę i budujemy swoją markę. Walen. Ja chcę, żeby to była na przykład dobra marka. Żeby ludzie, jak słyszą Walen, to żeby myśleli, dobra, temu facetowi można zaufać. To jest facet, który nas nie oszuka. Gdybym potencjalnie miał robić biznes z tym człowiekiem, to chętnie bym biznes z tą osobą zrobił. I tak samo trzeba myśleć o sobie. Aha, i co jest jeszcze ważne? Później, na przykład wczoraj mam nowego studenta i wiem, że ten student z kilkoma osobami rozmawiał. Tej osoby pytał, innej osoby pytał, więc gdyby było tak na przykład, że miałbym złą reputację, to może bym tego studenta nie dostał. Znaczy nie, że może, no po prostu nie zostałbym moim studentem. Więc często, gęsto jest tak, że nie sama reklama, tylko ludzie już później sami będą, jeżeli są z czegoś zadowoleni, sami będą was jako ludzi promować. Kilka dni temu było pytanie o MLM na grupie. Czy MLM to jest na przykład dobry, dobry biznes? I znowu, W MLM-ie są osoby, które mogą mieć dobrą reputację, bo promują rozsądne biznesy MLM-owe, bo MLM to w ogóle dość szeroki temat, ale w MLM-ie również można promować skamy i zupełnie niby podobne narzędzia, ale to, jaki produkt się promuje, jest to bardzo ważne. Jak już ktoś miał wyrządzoną krzywdę, to z pewnością jest to mądre, aby innych ludzi przed czymś takim przestrzegać. To jest ważny, ważny element tego, jeżeli chcemy, żeby nam w życiu było trochę lepiej, żebyśmy mieli dobrą reputację. I tak pomyślcie o tym. Czasami jak jest jakiś dobry lekarz, to się niespecjalnie musi reklamować. Czy dobry mechanik, czy dobry murarz, czy dobry, no nie wiem, dobry nauczyciel. Więc często te osoby mają dużo roboty, bo ich ludzie polecają. Więc chcemy być ludźmi, których inni również będą polecali, dlatego że nas znają, nam ufają, chętnie by nam dali więcej pracy, polecą bez opłaty, tylko dlatego, że po prostu ufają. Gdyby chcieli robić biznes, bylibyśmy ludźmi, do których by się też zwrócili, żeby nam potencjalnie jakiś dobry biznes zaproponować, czy udział w jakimś dobrym biznesie. I to są bardzo ważne kwestie, niezwykle ważne kwestie. No i tyle. Pozdrawiam Was i miłego dnia jak zawsze. Cześć.